Ale zanim, widzowie, przejdziemy do odcinka, to przypominam o stronce BloxBoom, na której możecie kupić mega, mega dużo fajnych rzeczy do Toilet Tower Defense, Murder Mystery, do Pet Simulatorka. Generalnie, jak widzicie, jest tego bardzo dużo i sprawa jest taka, że tutaj z kodem merez macie aż dziesięć procent zniżki. Kod wystarczy wpisać w koszyku, jak już macie wybrane swoje rzeczy. Ja na przykład tutaj wrzuciłem jedenaście huge i patrzcie, mamy czterdzieści cztery dolary i osiemdziesiąt dziewięć, słuchajcie, centów. Aktualnie z moim kodem macie czterdzieści tylko dolarów i czterdzieści centów, więc zniżka jest aż na pięć prawie dolarów, także naprawdę spoko. A my, widzowie, dzisiaj mamy znowu rzeczy za darmo, czyli przez cały odcinek będą pojawiały się kody do gry Toilet Tower Defense. Macie podany kod na ekranie, to jest tylko jedno użycie na jeden kod, nie ja to wymyślałem, to BloxBoom, wiecie, daje wam za darmo. Nie każdy niestety zdąży, nie każdy dostanie, wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy. To jest, widzowie, taki dodatek, także też się nie wkurzajcie, bo ja tego inaczej nie mogę zrobić, a i tak wam coś rozdaję. I na przykład będzie kod na Titana Funmana, że wiecie, nazwa tego kodu wam będzie pasowała, to dodajecie go do koszyka, wbijacie później do koszyka z tym Titanem, no i dajecie ten kodzik i macie, odbieracie sobie na maila za darmo tą postać i później od bocika. Siemanko, witajcie, widzowie, w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj mamy w końcu nowy update'cik, jak dobrze wiecie, mamy Unit Index Update. To jest ciekawe, bo chyba prawdopodobnie, znaczy chyba, no na pewno, na pewno, a nie chyba, będzie, widzowie, taki indeks jak na przykład w Pet Simulatorku i będziemy zbierali sobie peciszki, znaczy no w tym wypadku to nie peciszki, ale unitsy właśnie do indeksu. Zakładam, że będą za to nagrody i to nie będzie jedyna rzecz, która zostanie dodana oczywiście w update'cie. Możemy spodziewać się pewnie jakiejś ekskluzywnej jednostki, jakichś dodatkowych rzeczy na święta, bo święta raczej jeszcze, widzowie, nie odlecą. Dlaczego? No bo wiadomo, łatwo to sprawdzić, można wbić tutaj do shopu, nie ma żadnego odliczania, nie ma żadnego info, żeby miał jakkolwiek event świąteczny zniknąć. Poza tym, widzowie, mamy jeszcze Sylwestra, więc wiadomo, że no długo po Sylwestrze pewnie jeszcze ten Christmas Crate będzie. A co ciekawe, taka ciekawostka, walnę ją, dlaczego nie? Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i suba za ciekawostkę. Widzowie, taki Titan Glacier T V Man jest mega tani i może to nie jakaś mega ciekawostka taka, której nie da się ogarnąć, ale jest go dziesięć tysięcy ponad, czajcie, to jest pierwszy ultimate, to jest właśnie ciekawostka, to jest pierwszy ultimate z tak dużą ilością mm, existów. Generalnie powiem tak, no myślałem, że Upgraded Titan Drillman z Endlessa będzie taki mega, mega, wiecie, najbardziej tutaj taki No, no najczęściej widywany, nie? Ale nie, to będzie Titan Glacier T V Man. Ten ultimate świąteczny jest dosłownie dla free-to-play graczy, bo naprawdę bardzo łatwiutko można go trafić. Znaczy łatwiutko, może tak, przesadzam, nie jest łatwo go trafić, ale przez to, że można ciągle zarabiać te laski cukrowe, candy cane'y, no i próbować go zdobyć, no to naprawdę będzie go, widzowie, na pewno jeszcze więcej. Tak myślę, że nawet dwadzieścia tysięcy to możemy liczyć, więc generalnie jest tego dużo. No i co mogę powiedzieć? No fajnie, no nie ma co mówić, że to coś złego, spoko, ludzie mają wtedy ultimate'y i wiecie, no mo- mogą się troszeczkę pocieszyć gierką bardziej, także moim zdaniem super. Upgraded Titana Drillmana dla porównania jest cztery i pół tysiąca, więc naprawdę Titan Glacier totalnie ograł, że tak powiem, konkurencję. Zagramy wszystkimi tymi najlepszymi i słuchajcie, zobaczymy, jak daleko dojdziemy na Endless Mode, bo tak pomyślałem, że na Endlessie sobie to ogarniemy. Niestety nie mam aktualnie Ultimate'a, ale pogramy tymi najlepszymi, które mamy. I słuchajcie, Index update za sześć godzin, niecałe, znaczy no, troszkę ponad sześć godzin, także trzeba się brać za granko, widzowie, trzeba troszkę wbijać. Jeżeli chodzi o nasz klan Żabolki, mamy trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy siły i oczywiście jak ktoś chce wbić, to zapraszam, będziemy wyrzucali aktualnie nieaktywne osoby, na przykład tutaj ziomeczek ma osiemdziesiąt pięć punktów, także niestety jest to za mało, żeby u nas być, no bo troszkę trzeba wbijać tam dziennie. Nawet jeżeli mało gracie, to jednak coś tam warto wbić, no na tydzień powiedzmy takie pięćset i będzie ok, albo dwieście nawet, dwieście do pięciuset, zależy ile chcecie grać, ale żeby jakkolwiek być aktywnym i wtedy już spoko, ja wtedy się nie czepiam, wiecie, widzę aktywność, nie? Bo jak ktoś ma osiemdziesiąt całe tygodnie, tygodniami, no to to jest lekka tutaj lipa, nie? Past week zero, no także tutaj totalnie, widzowie, jest słabo. siedemdziesiąt dwa tysiące coinów i odblokowujemy kolejne pięć miejsc dla naszych ziomeczków tutaj żabeczek, także widzowie, będą niedługo miejsca, więc zgłaszajcie się, klikajcie tutaj, żeby aplikację wrzucić, bo będziemy to rozpatrywali, pewnie z pięć dziesięć osób wyleci, więc niestety widzowie, no troszeczkę tutaj odświeżamy i lecimy tak naprawdę dalej z wbijaniem tego, no tego klanu, nie? Właśnie o to chodzi, żeby ten klan wbijać wyżej i wyżej. Wiadomo, nadal brakuje nam na setne miejsce czterdziestu tysięcy, nie, sorki, trzydziestu pięciu tysięcy punktów, trzydziestu pięciu tysięcy siły, no ale naprawdę nie jest to daleko, cały czas lecimy, także wygląda to całkiem dobrze. No i widzowie, wybieramy świąteczny, świąteczny, słuchajcie, teamek, ale zanim to, to jeszcze sobie odpalimy tutaj, słuchajcie, normalnie takie piękne tutaj wszystkie crate'y, bo czemu nie, no czemu mam tego nie otworzyć tak naprawdę, więc słuchajcie, wszystkie crate'y, które mi wysłaliście, czy tam jakieś zdobyłem, no to właśnie otwieram i mamy, widzowie, co my mamy? Titana Snowmana. Myślałem, widzowie, że to jest ultimate, nie? Tak to wyglądało. Także mamy jeszcze mityczka tego maga, spoko, fajne dropy, aczkolwiek widzowie, szkoda, że to nie ultimate, nie? Ultimate'a bym chciał, ale pewnie ten ultimate nie jest jakiś drogi. Mógłbym nawet zobaczyć w sumie na Trading Plazie, po ile on chodzi, bo naprawdę jestem ciekaw. Dodatkowo, widzowie, pełno mi tutaj walnęliście w ogóle rzeczy. Oczywiście na szybciutko pokazuję na odcineczku, kto co wysłał. Camera Woman, tutaj widzowie pięćset gemów, dzięki bardzo. Skibidi Klaus, widzowie, jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Pamiętajcie, że jak wysyłacie na nick nowy gracz T T D, to zawsze, widzowie, biorę jako prezencik i no generalnie tak na szybciutko, wiecie, pokazuję, co wysłaliście, także nie proście mnie o jakieś tam, wiecie, jednostki i tak dalej. Jak chcecie wygrać jednostkę, to pewnie na naszym Discordzie Żabki Mereza macie losowania na jednostki, także tam zapraszam, no i jak najbardziej możecie coś tam sobie za darmo zdobyć tak naprawdę, co nie? Także zapraszam na Discorda i tam na pewno, na pewno coś sobie ogarniecie. Ile tu rzeczy w ogóle, ziomek, co ty tutaj, co tu się dzieje? I przypominam, że nie mam już, widzowie, podpisów, dlatego nie wysyłajcie mi nic do podpisu, bo najpewniej wezmę to jako prezent, także proszę nie wysyłać nic do podpisu, ja już to mówię od chyba, nie wiem, dwóch, trzech miesięcy, także widzowie, żadnych podpisów nie rozdaję. Pamiętajcie o tym, żeby nie wysłać mi jednostki, no bo jak nie chcecie mi wysłać, no to ja ją i tak przyjmę, bo teraz mailbox u mnie to totalnie jest tylko do prezentów i to powtarzam już dość długo, Także jakby coś, ktoś tutaj miał jakąś sprawę, to na Discordzie, na ticketach, na dziale YouTube, to możemy tam się dogadać, nie? Gdybym coś wziął przypadkiem albo coś, no bo generalnie widzowie, raczej no biorę to jako prezent i nie chcę tutaj e, odsyłać, szukać i tak dalej, czy ktoś się pomylił. Po prostu was proszę, żebyście pamiętali, że ja już podpisów nie mam tak naprawdę. No i tak, weźmy Ultimate'a i patrzcie tego Glaciera, sześćdziesiąt jeden tysięcy, jaki taniutki w ogóle, mega tani ultimate. Możecie mieć go, widzowie, naprawdę łatwiutko. Mm, Warlord podszedł, podszedł, poleciał do góry, podszedł, no to jakim cudem, on chyba nie do mnie podszedł, nie? Więc Titan Warlord, widzowie, ile ich jest? Mamy dwa tysiące. Angelic Guardian trzysta osiem też mega w górę poszybował. Mamy, no chyba że generalnie takie ceny tutaj są po prostu. Drill Dragon tani, Quantum droższy i Frost Speakerman Titan, widzowie. A propos, jest nowy Frost Speakerman Titan i o nim wam też tutaj opowiem w tym odcinku, no bo w sumie wiecie, jak na miniaturkę dałem, to co mam nie opowiedzieć. Jest to kolejna pluszanka, jest to pluszak, widzowie, dostępny na stronie Telanthrica i tam chyba za sto pięćdziesiąt dolarków, tak jak ta wcześniejsza, ale ten w tym wypadku jest bijącym mm, ultimatem, czyli Frost Speakerman Titan jest ultimatem A O E z piercingiem plus dodatkowo slowingiem. Ma stu na sześć sekund, pięćdziesiąt pięć tysięcy obrażeń, siedemdziesiąt procent slowa, bardzo dużo, dziewięćdziesiąt range'a też bardzo dużo. Cooldowny mega szybkie, zero dwadzieścia pięć, co przy pięćdziesięciu pięciu tysiącach obrażeń daje nam dwieście dwadzieścia tysięcy dipsa. Jest czterysta pięćdziesiąt takich odebranych aktualnie i powiem wam tak, ten Titan od Goldena jest totalnie lepszy. Wiadomo, Golden jest najlepszą farmą, więc fajnie, że go mam, ale widzowie, musimy koniecznie złapać tego Frost Speakerman Titana. Chyba że ktoś z was kupił pluszankę i chciałby pożyczyć na odcineczek, no to chętnie pokażę, jak on działa, ale oczywiście później oddam, jak najbardziej pozdrowię na odcineczku. Także widzowie, jak macie, możecie dać znać na Discordzie, czy gdzieś tam na P W, na Discordzie do mnie, może odczytam, wiecie, na P W to ciężej, na ticketach czę-, częściej odpowiadam, na samym serwerze, albo w komentarzu, chociaż w komentarzu to się nie dogadamy, więc na YouTubie nie piszcie, bo tam się nie dogadamy, się nigdy nie da zebrać, więc słuchajcie, Frost Speakerman Titan to jest nowa pluszanka za dolarki i faktycznie kupienie tej pluszanki da wam dużo gemów. Jakbyście chcieli go sprzedać, to serio on jest w cenie i powiem tak, jest bardzo mocny. Jako ultimate jest bardzo, ale to bardzo mocny. No wiadomo, podobny do wszystkich innych, no ale na przykład Titan Glacier, który jest free to play, ma sześćdziesiąt procent slowa, ten ziomeczek ma siedemdziesiąt procent, nie? Więc naprawdę w tym wypadku ta pluszanka została zrobiona bardziej tak pay to win, bardziej jest taka, wiecie, no jest bardziej taka Taka wow, o jest o wiele lepszy po prostu ten ultimate. Dobra widzowie, ja już zacząłem giereczkę, żeby was nie zanudzać robieniem farmy, mamy już farmę na maksa, cztery farmy Gingerbread House, oczywiście piątego nie postawimy, no bo można maksymalnie cztery takie tutaj wieżyczki, no i mamy cztery Gingerbread House na maksa, one dają nam tysiąc siedemset pięćdziesiąt tutaj kaski, także najlepszy widzowie godly do farmienia, na pewno lepszy od Santy T V, więc w tym wypadku go wziąłem. Nie brałem Golden Speakerman Titana, bo to nie jest w duchu świąt widzowie, a nam chodzi o taką świąteczną tutaj totalnie Współpracę świątecznych jednostek, że tak powiem. No i tak mi się wydaje, że damy sobie Santę tutaj na początku, żeby sobie od razu tutaj prezenty rzucał, żeby normalnie, wiecie, robił taką tamę, przez którą nie przejdą Skibidi Toilet. Także zobaczymy, jak tam to pójdzie, czy faktycznie ten tutaj Santa będzie mega spoko. Oczywiście Santę mam zamiar porozrzucać po całej mapie, żeby wszędzie te prezenty nawrzucał i żeby to była taka, wiecie, nasza mm, pierwsza, znaczy pierwsza, zawsze pierwsza linia obrony, bo zawsze te prezenty będą gdzieś tam na drodze i będzie to ładnie oddawało. Tak mi się przynajmniej wydaje, że powinno to oddać. Dodatkowo pamiętajmy, że ma Mikołaj, nie wiem ile procent, może jeden procent szans na to, że rzuci taki czarny gift i on jest mega potężny, naprawdę bardzo dużo przyjmuje na siebie, więc tutaj Skibidi Klaus na pewno będzie nieocenioną pomocą. Dodatkowo widzowie, no przypominam, że wziąłem to, co miałem najlepsze, czyli Titana Santa Kamerkę, Skibidi Klausa i właśnie starego Titana Presentmana. On nie jest jakiś mega dobry, ale postanowiłem, że poprzedni Duch Świąt z tamtego roku też mógłby tutaj z nami zagrać. Oczywiście Frozen Speakerman, widzowie, za zrobienie misji. I słuchajcie, mamy Black Gifta, właśnie o tym mówiłem. Aktualnie nasz Skibidi Klaus nie jest ulepszony na maksa, więc to nie jest maksymalne H P Black Giftu, bo Black Gift chyba ma trzy przecinek dwa albo cztery miliony H P, także naprawdę dużo, nie pamiętam dokładnie, ale coś koło czterech milionów, także naprawdę, naprawdę potężny gifcik może rzucić i na to ma dość dużo szans. Nie wiem też dokładnie ile, bo niestety tego nie wypisali, chyba że ja po prostu źle czytam. Może i wypisali, ale wiecie, może jestem po prostu ślepy. No i zrobimy tak, że spróbujemy na autoskipie przejść jak najdalej właśnie Endless Mode'a, taki świąteczny Endless Mode'ik, widzowie, przed update'em jeszcze. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Oczywiście Frost Speakerman Titana też przetestujemy i na pewno w jakiś sposób go przetestuję, także możecie być pewni, że sprawdzimy sobie tego Ultimate'a za sto pięćdziesiąt dolarów, czyli właśnie pluszankę, nową pluszankę Telantrika. Czy ja bym kupił, widzowie, to za sto pięćdziesiąt dolarów? No, wcześniejszego Golden Speakerman Titana nie, ale tego nowego, no to może już bym kupił, ale aktualnie nie mam za dużo, także wiecie, raczej, raczej aktualnie po prostu nic nie kupuję. Także widzowie, mój plan już znacie, będzie testowanko nowej pluszanki za sto pięćdziesiąt dolarów, to na pewno, ale dzisiaj mamy nowy update wieczorem, dlatego pewnie najpierw wleci nowy update, a później testowanie tego Frost Speakerman Titana. I mam takie wrażenie, że potrzebujemy już Santa, tutaj Titan Santa kamerki, żeby zrobić jakikolwiek dodatkowe obrażenia. Słuchajcie, w ogóle to jest ciekawe, bo Skibidi Klaus kładzie na, że tak powiem, drogę, po której idą Skibidi te prezenty, no i te latające Skibidi niestety w to nie wlecą, ale mamy Titana Santa kamerkę, który też rzuca prezentami, tylko on rzuca prezentami wybuchowymi i one od razu lecą w Skibidi, także mamy niezłą współpracę, naprawdę to wygląda mega fajnie. Patrzcie tutaj, mamy Skibidi Klausa, czyli Mikołaja z saniami, który rzuca na podłogę, a tutaj mamy, widzowie, Santę kamerkę, który jest takim bardziej Grinchem, bym powiedział, i rzuca po prostu prezentami w swoich wrogów i totalnie ich rozwala. Fajnie to wygląda. Do tego, widzowie, trzeba dodać jeszcze Titana Presentmana. Wiadomo, żeby poprzedni Duch Świąt właśnie z tamtego roku też tutaj normalnie przybył i wiecie, żeby nawalał, żeby było bardzo wesoło. Także widzowie, no jest wesoło, aczkolwiek wiecie, Titan Presentman nie jest jakiś mega mocny. Przypominam, że to jest, widzowie, taki Godly, który kiedyś był no mega dobrym Godly, ale później uważano go za najgorszego w historii, że dostał największego nerfa w historii właśnie w T T D i właśnie tak jest, bo naprawdę dostał największego nerfa w całej historii tej gry, serio, to aż bolało. I mamy mini Santa Cameramana, który, widzowie, ile on ma tego H P od tego Titana Santy Kamerki? tysiąc, dziesięć, sto tysięcy, milion H P. Także mega potężny i Ally Dips to niby też milion, ale milion H P to chyba nie biją. To chyba chodzi o to, że jak zderzą się ze Skibidi, to biją milion. No to jak najbardziej możemy to uznać, no bo faktycznie przywalą milion, bo mają milion H P. Więc sami nie biją żadnego dipsa takiego, wiecie, od siebie, że nie strzelają raczej niczym. Więc tak to wygląda i do tego, widzowie, ostatni ziomeczek, czyli Frozen Speakerman. Możemy go postawić już tutaj na początku. Niech sobie nawala, widzowie, z tych wyrzutni kostek lodu i normalnie niech tutaj nawala, a my dodatkowo mm, oczywiście po całej mapie rozstawimy Skibidi Klausa, który będzie rzucał, widzowie, prezenty i porozrzuca je po całej mapie. Niestety dostał aktualnie stuna, więc tutaj może być troszeczkę zła miejscówka na tego dziadka, więc może dziadek przesunę cię troszkę dalej. Czekaj, może tak, może postawimy bardziej go gdzieś tutaj, tylko nie wiem, czy on wejdzie. Dobra, faktycznie może tutaj wejdzie. No, panie, bebzuchem się przesuń normalnie. Także widzowie, robię całą mapę w prezentach, Skibidi Klausy, do tego Titan Santa Kamerka, po jednym Titanie prezencie i Frozenie, bo raczej są słabsi, więc tutaj, widzowie, to są słabsze jednostki, no najlepsze te świąteczne u mnie. Fajnie jakbym miał ultimate, ale widzowie aktualnie no sprzedałem wtedy i wiecie, nie mam, ale na pewno go odrobię, będę chciał go kupić i słuchajcie, będziemy niedługo mieli więcej też ultimate'ów w E Q. No i kolejna sprawa, że nie są aż już takie drogie, więc tych ultimate'ów jest dużo. Zobaczymy, co będzie w nowym update'cie, może jakimś cudem będzie kolejny ultimate, chociaż wydaje mi się, że to by było za dużo, no ale jak mamy na przykład taki F NAF T D, który ma pełno apexów i coraz to nowszy, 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 no to we wszystko mogę uwierzyć, nie? Jakby wszystkiego możemy się tak naprawdę spodziewać. No i słuchajcie, lecimy dalej, czterdziesty trzeci wave, lecimy, jedyny, jakby jedyna zasada to granie na autoskipie. Zobaczmy, jak daleko święta, duch świąt będzie potrafił przebić się przez Skibidi. Dobra widzowie, mamy małe kłopoty, na autoskipie będzie to trudne, dlatego że wszystkie te postacie mają mega mało odbić stunów. No na przykład taki Titan Santa Kamerka ma dwa odbicia stunów, tutaj Titan Present Man ma też dwa, Frozen Net chyba w ogóle nie ma, więc generalnie mega lipa, a Mikuś ma trzy odbicia stunów, to jest naprawdę no bardzo malutko, nie ukrywajmy, to jest po prostu bardzo, ale to bardzo mało, przez co potrzebowałbym jakiegoś drona, ale gdybym brał drona, to miałbym wtedy tylko trzy postacie świąteczne, no dobra, farma też jest niby świąteczna, no ale wtedy farma, dodatkowo jeszcze coś na stuny, no i słuchajcie, wiecie, już jest tak no mniej świątecznie, że tak powiem, więc generalnie zrobienie takiej ekipy świątecznej i żeby nie była postunowana, no jest bardzo ciężko na Endlessie, więc słuchajcie, tutaj raczej, raczej po prostu to przegramy. Chciałem to sprawdzić, ale faktycznie jak tak na to patrzę teraz, to będzie mega, mm, ale to mega słabo. Może jakbyśmy mieli jeszcze ultimate'a w tej drużynie świątecznej, to by poszło troszkę lepiej, ale wiecie, no farma jest potrzebna, musimy ją wziąć, ona już później tak nie oddaje, nawet jeżeli jest bijąca, to i tak aż tak nie oddaje. Mogę zrobić kolejnych tutaj Mikusiów więcej, wiadomo, próbował będę, także widzowie, próbujemy do końca i zobaczymy, jak daleko uda nam się wbić te wave'y. Oczywiście Skibidi Klaus, Mikuś będzie tutaj rzucał prezenty, także może jakimś cudem jeszcze się wybronimy, ale powiem wam, że to naprawdę będzie trudne. Mamy dwóch Titan Santa kameramenów, czyli ekskluzywów, zrobionych na maksa i faktycznie fajnie to działa, bo spawnują też tutaj, widzowie, fajne takie postacie po milion H P, ale na Endlessie później te postacie mają tak dużo, w sensie te skibidy mają takie duże H P, że totalnie, wiecie, nie da się tego ogarnąć tak naprawdę i nawet jeżeli macie bardzo fajne postacie, które są nie jakieś mega O P, ale są po prostu bardzo fajne, to nawet na takim pięćdziesiątym wave'ie, jak widzicie, totalnie można już zacząć przegrywać, jeżeli leci się na autoskipie, także to jest jakaś mega lipa. Ja nawet wyłączę im autoskipa na chwilę i zobaczę, czy się odratują, nie? Żeby nie było. Troszkę złamiemy zasady i zobaczymy, czy faktycznie zdążą się odratować. Raczej będzie to niemożliwe, bo jak tak patrzę, to bardziej potrzebujemy skipa. Dobra, skipujemy, żeby dostać kasę, widzowie. Titan Santa jeszcze jakiś tutaj wiedzie. Dawaj, dawaj, ziomeczku. Okej, może jeszcze tutaj jakiś Titan Santa. Zróbmy może jeszcze jednego, nie wiem, widzowie, tutaj. Chociaż nie wiem, czy to... No to jest niemożliwe, nie? To jest totalnie niemożliwe do wygrania. Tylko pięćdziesiąt wave'ów przeszliśmy, także niestety, widzowie, świąteczna ekipa, no troszeczkę nie oddaje. Jeżeli nie mamy jakiegoś drona na stuny, no to to będzie mega lipa. Poza tym ich obrażenia nie są aż tak potężne, nie? Na przykład taki na, taki na maksa ulepszony ekskluzyw Titan Santa Kamerka ma sto dwadzieścia tysięcy obrażeń, nie? I bije co sekundę. No to tak wiecie, to tak troszeczkę średnio, kiedy mamy ultimate'y przeróżne po dwieście tysięcy, nawet mamy jakieś ekskluzy-, ekskluzywy po sto pięćdziesiąt tysięcy, więc tutaj no akurat drużyna świąteczna wypada słabo bez swojego ultimate'a. No, no niestety tak po prostu jest, jak widzicie, także tutaj się to nam nie udało.